Najbardziej okrutne techniki manipulacji narcyza, które niszczą cię bezszelestnie od środka, w oparciu o wiedzę z dziedziny neuropsychologii i klasyfikacji DSM-5. To nie musiał być krzyk, to nie musiała być przemoc fizyczna. Wystarczy, jak ktoś dzień po dniu manipuluje tobą, twoim układem nerwowym. Cały film już jutro wieczorem, kochani, na moim kanale na YouTubie Dekoduj Narcyza. Kliknij w bio i przejdziesz do mojego kanału Dekoduj Narcyza, a tam znajdziesz więcej na ten temat i link do całego filmu już jutro wieczorem, 29 sierpnia wieczorem na moim kanale Dekoduj Narcyza. Nie jesteś sam, nie jesteś sama. Już wkrótce, kochani, e-book. Już powstaje. Jak odzyskać ciało, umysł i duszę po toksycznej relacji. Kompendium wiedzy. Już niedługo będę o nim mówić, co będzie zawierał i już niedługo będzie dostępny na landing page, którą właśnie tworzę. Trzymajcie się.